Cześć, witaj. To moje nogi i moje buty i śnieg. I w takim wideo innym niż wszystkie, no bo tak trochę od nóg strony, chciałabym Cię zaprosić do tego, żebyś spojrzał na ten dziewiczy teren. Jak mamy taki teren dziewiczy, to mamy pełen wybór co do tego, w jaki sposób możemy stawiać nasze kroki. Możemy je postawić prosto, możemy je postawić bokiem. To od nas i tylko od nas zależy, gdzie postawię nogę, którędy pójdę. Mogę pójść tak, mogę pójść tak, mogę pójść tak. Wszystko jest moim wyborem. Kiedy jest taki teren, to mogę wszystko. Pytanie, czy się tym bawię, nawet jak jest taki teren. Ile razy, kiedy idziemy wydeptanymi ścieżkami w ogóle, ale to w ogóle nie zastanawiamy się, czy aby na pewno ta ścieżka jest moja. Kiedy mam taką ścieżkę wydeptaną przez innych, to bardzo często, <laughs> niestety jak cielę, lezę tą ścieżką. Nie zastanawiam się, czy to aby na pewno jest hmm, moja droga. Czy gdybym dał lub dała sobie wybór, czy na pewno tu bym postawiła nogę. Więc e, w ten śnieżny, piękny, słoneczny, do przed chwilą, do przed chwilą dzień chcę Cię zaprosić do tego, żebyś zadał sobie pytanie, czy tu, czy może tu chcę postawić nogę, w którą stronę też pójść i może postawić krok inny niż dotąd, takiego, którego do tej pory nie postawiłeś. No bo dlaczego nie? Dlaczego nie spróbować czegoś zupełnie nowego? Zapraszam Cię do tego, żebyś był w pytaniu. Może dzisiaj, a może przy pierwszym śniegu, a może e, przy pierwszym spacerze na plaży, na plaży, a może w ogóle kiedykolwiek. Czy to jest na pewno moja droga? Czy to jest na pewno moja ścieżka? I czy to jest na pewno sposób, w jaki ja chcę chodzić, kierunek, w który ja chcę pójść? Sposób, w jaki ja chcę kroczyć przez moje życie. Nie idź wydeptanymi ścieżkami, a jeśli już to robisz, to bądź w pytaniu, czy chcę postawić tu nogę? Czy może pójdę w zupełnie inną stronę? Z wielkimi pozdrowieniami e, Dorota Doris Wysocka z pięknego, słonecznego, cudnego parku. Na razie, pa!